Cause I'm a fire starter.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem PawiK, a to jest kolejny odcinek Hide and Seek mm, zboczeńcu. E, tak, kolejny odcinek Hide and Seek na serwerze Hive M C kropka E U. Mm, dlaczego tej serii nie będzie, dlaczego tej serii nie było, raczej ona będzie, nie, mur-, nie martwcie się. A dlaczego jej nie było i kilka innych tematów sobie powiemy na dzisiejszej, na dzisiejszej zabawie. Zaraz, jeszcze teraz chciałem otworzyć uroczyste otwarcie puszki z napojem. Hm. Ale to za chwilę, najpierw trzeba się schować, jasne. E, spitalamy, spitalamy do góry. Dobra, dlaczego tej serii nie było? Bo to was interesuje. O, super, super, tutaj mamy coś ciekawego, ale z tego co pamiętam, e, gdzieś jeszcze mamy coś lepszego, jakąś lepszą skrytkę, a nie tutaj? Tak jest, dokładnie. Oh shit, jak tu ładnie. Czekajcie, gdzie? A tutaj jest symetrycznie w miarę, nie? A, tutaj nie mogę wejść, no god damn it. Czekajcie, wróćmy sobie tam. Derp, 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 tip, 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 tip. Już, już. What the fuck, tam coś już się dzieje. Niedobrego. Yy. Poczekajcie, może nie, może jednak... Może jednak tutaj. Albo... Ha, no nie wiem, poczekajcie. Aha, chciałem sobie przyparkurzyć. Niestety nic z tego. Tutaj gdzieś się schowamy. Tutaj. I albo tu, o. Tak, to będzie dobry pomysł. Tutaj. Dobra. E, teraz uroczyste otwarcie puszki, uwaga. Jest, dobra. I teraz uwaga. Dobra, mówię. <clears throat> Dlaczego nie było tej serii? Mm, otóż, mm, jak wiecie, dzisiaj jest osiemnasty. Dzisiaj jest osiemnasty, osiemnasty. Poczekajcie, sprawdzę, czy mi się audio nagrywa. O, nagrywa mi się, okej. Dzisiaj jest osiemnasty, y, moje drogie ziomeczki, wrzesień. O, nawet już dziewiętnasty. Mm, I jak wiecie, nie nagrywałem Hide and Seeka. Z-, gł-, główny powód jest taki, że po prostu była szkoła. I na początku pasowało jakieś dobrze wystartować i tak dalej, i tak dalej. Mm. A, jakie pyszne. <laughs> Następna sprawa mm, jest taka, że, y, po prostu chciałem wywołać jakiś taki głód, y, właśnie w was, żebyście zaczęli mówić, y, zaczęli tęsknić za tą serią, coś takiego. I myślę, że mi się to udało mm, wywołać, taki, taki głód. Y, po trzecie, byłem zajęty sprawami serwerowymi. Jak wiecie lub nie, serwer nie wypalił, ale do tego tematu już nie chcę po prostu wracać. Mm, no. I tyle. Czekajcie, tu mam chusteczki. Mm, I zrobimy sobie teraz tak, że po prostu, żeby ta seria nie była zbyt nudna, to po prostu będziemy sobie biegać za tymi, kto szuka. Będzie może trochę więcej emocji, co? Więc biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy. Tylko nikt tutaj nie szuka. Jest jeden seeker, którego ciągle ktoś zabił. A nie, dwóch jest, czekajcie.
O, shit, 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 shit. Spieprzamy. Trochę nubi, strasznie właściwie. O, położyli go, ale pech. Ha, ale beka. Dobra, ma jeszcze sto czterdzieści sekund. Myślę, że taka forma... No w ogóle napiszcie mi, czy chcecie, żebym tak biegał i właśnie bił się z tymi, kto, z tymi szukającymi, czy wolicie, żebym tam gdzieś siedział skampiony i tak dalej, i tak dalej. Mi się obie formy podobają. O fuck. Mi się obie formy podobają, ale y, może teraz jedna taka, jedna taka. Co? No i niestety mnie zabił. Szkoda. Fuck. Będę jako drugi, no ale nic. Może mi się trochę uda, bo w ogóle dawno nie szukałem i, i może teraz będzie jakaś fajna dawka emocji. Już chcę wyjść. Wypuśćcie mnie stąd, no goddammit. A tak się kończy po prostu takie, taka zabawa z szukającym. Okej. Dobra. jeden zero. dwa zero. Co to jest? O ty gnoju. Dobra, mamy cię. To, że jakiś jeden szukający był nubem, to nie znaczy, że ja też nim jestem. trzy albo cztery zero. Co to za dziwny klocek, taki szary. pięć zero. Zaraz wkroczę. Tak, pięć zero, bo on nikogo nie zabił. Ciul. <laughs> O, tu cię mamy, tu cię mamy. Ej, jak ty tam wesz-, jak ty tam weszłeś? Zaraz cię gnoju sprowadzę do parteru. Cześć. Nie wiem, czy mi starczy czasu, żeby wbić do góry. Mm, dobra, będę wam jeszcze coś mówił. E, mianowicie G T A pięć. Według mnie gra roku. Grałem niedługo. Grałem niedługo, ale już mogę powiedzieć, że niedużo grałem, no po prostu trzy dni od premiery, nie? No to przez te trzy dni to grać się za dużo nie dało. Ale jednak mogę wam powiedzieć, że na pewno... Znaczy może nie, ale według mnie, o ile Rockstar tego nie popsuje, bo coś tam słyszałem, chociaż nie w moim przypadku, ale słyszałem, że gdzieś tam właśnie e, komuś tam nie chciało odpalić, czy, czy jakieś błędy, szczególnie na Xboxie, na PlayStation tego nie ma, dzięki Bogu, hehe. E, I... Fuck. I po prostu jakieś błędy są na Xboxie, ale mi się, czegoś, mi się coś takiego nie przytrafiło, więc to może jakieś takie dzikie plotki. Mm. No nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to ma być. W ogóle nie mamy taktyki. O, teraz tak, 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 dziękuję. Dobra. <laughs> Okej. Mm. I ja bym bardzo chętnie, o, widzę cię. Ja bym bardzo chętnie nagrywał tą serię. Tylko że... Lol. Ej, no przecież cię biję.
Co to jest? Aha! A, koniec rundy. O, uciekł im murzyn. E, dobra, więc widzimy się w kolejnej rundzie za chwileczkę. No i okej, jesteśmy w kolejnej rundzie. Mm, I słuchajcie, dokończę wam G T A. Mm, no jest świetna gra. Można robić dosłownie wszystko. Tutaj jest eksploracja terenu prawie tak rozwinięta jak w Minecrafcie. Mm, tak by to można porównać. Więc jeśli macie konsolę, czy to PlayStation, czy to Xbox, to myślę, że dla was jest to tytuł obowiązkowy. Naprawdę jest to tytuł obowiązkowy. Ja nie mogę się oderwać od tej gry w ogóle. Iść do szkoły czy odrabiać lekcje to jest dla mnie koszmar, bo wiem, że muszę odejść od konsoli i od, od telewizora w ogóle. No, kiedy, kiedy odchodzę od telewizora, na przykład teraz, gdy nagrywam dla was, mógłbym wtedy grać właśnie w G T A pięć i, i tyle. Wczoraj też oglądałem Top Chef. Wczoraj, czyli to była, poczekajcie, to była środa. Oczywiście tam jest ten, kocham gotować. Ale powiem wam, że wbrew pozorom na razie się nie, na razie nie wygląda, żeby on był najlepszy. Oczywiście ja jestem za nim cały czas, ale nigdy jeszcze nie mam immunitetu, czyli tego, co mu gwarantuje, po prostu gwarantowany ma następny yy, odcinek, nie? A tak to może ciągle odpaść, więc to jest słabe, więc ja życzę Piotrkowi, żeby on wygrał ten program, hehe. Bo jak nie wygra, to się nie wypłaci z, z Sądołowem. Co do tej sytuacji, to ja nie chcę nic mówić, bo po prostu... No wiecie, jak to jest z Sądołowem. Czekajcie, co to za ikonka śmieszna, aha. E, wiecie, jak to jest z tą firmą śmieszną. I tak, dajcie mi jakiś mieczyk. O, shit! O shit, o shit, o shit. Czy nas goni? Tak, to coś nas goni. Fuck. Poczekajcie i robimy tak. Tak, tak, tak. Aaaa! Oh shit! Fuck! No nie, nie wierzę. No nic. Dzisiaj, znaczy za pierwszą rundą tak jakby sa, na, na własną prośbę. A w drugiej w sumie też mogłem się nie ruszać, co nie? Ale to nic, nieważne. Zawsze kogoś się znajdzie, nie? E, znając życie i doświadczenie wiem, że tutaj będzie ktoś siedział w, w tej wodzie. Coś mi tak intuicja podpowiada. Tylko że jak na razie to nikogo nie widać. Jak powiem wam tak, jest godzina czternasta czterdzieści, no koło piętnastej. I tutaj na tym serwerze był, jak wchodziłem, trzy tysiące osób tylko, trzy tysiące dwieście osób. To jest naprawdę bardzo mało. I powiem wam tak, o jest, jest typek. Udamy, że go nie widzę. I teraz gnoja atakujemy.
O ty szmaciarzu. Dobra, nie uciekaj, bo... No. Dobra. Mm, nie wiem, na co on liczył, hehe. Może myślał, że ja go nie zauważę. Tam się ktoś leje. Mm, ale to jest ich plusem tych właśnie chowających się pod wodą, że yy, mają nieskończoną ilość tlenu, co nie? I to jest śmieszne. Nie wiem, znaczy raczej to już mówiłem, ale nie wiem, bo może, może się nie zwrócili uwagę, uwagi, że mm, seria z G T A pięć byłaby zajebista, nie? Ale po, dlaczego nie będę ich nagrywał? Jeden, najważniejszy powód, nie mam nagrywarki do konsol. Bardzo ubolewam nad tym. Ale raczej sobie teraz jej nie kupię, bo przecież i tak będzie konsola nowej generacji, e, w których te, te mogą po prostu nie obsługiwać, więc to by było nieopłacalne. Mm, a druga rzecz to to, że mm, za bardzo, y, dużo, za, za dużo serii jest y, z G T A pięć na YouTubie. Trochę mi się, ja, jak to się mówi, powietrze zwraca, hehe, po, po, tej, po tym, po tym napoju. Po tej czarnej wodzie, jakby to Husiek powiedział. Oczywiście jakiej firmy, no to nie będę mówił. Dla ciekawskich jest to ta niebieska firma, ale ja osobiście wolę i częściej piję tą firmę czerwoną. Myślę, że wszyscy wiecie, o co chodzi. Mm, więc... Więc tak. Czekajcie. Mm. Aha, no i powiem wam, że też nie nagrywałem dla was y, jeszcze filmów w ogóle z, z takich właśnie gier. Bo czasami ja wracam ze szkoły. W ogóle w szkole mi się tak chce spać, że kiedyś na matematyce myślałem, że usnę. Naprawdę po prostu był koszmar. Y, a i mi się przycho- i przychodzę do domu i mi się chce spać, naprawdę. I wtedy sobie muszę zrobić kawę. Dopiero gdzieś tak za godzinę po, po, po tej kawie mi się nie chce spać, a wtedy już mi się nie chce nagrywać. Oczywiście lekcje i tak dalej, i tak dalej. Teraz nikogo nie ma w domu, jestem home alone. Hello. Jest zajebiście. A jutro piąteczek, lightowe lekcje. Chociaż oczywiście matematyka musi być sprawdzian. Ech, no nic. No i oczywiście mm, W O S. Tak, W O S. Mm. Ale ja W O S bardzo lubię i, i mi się to przyda później. Tak, tak, taki, taki z tego wniosek mam. Właśnie, że mi się przyda siedemnaście sekund do końca. E, I powiem wam tak, jak już jesteście na przykład na gimnazjum, w gimnazjum, to uczcie się tylko tych przedmiotów, znaczy tylko. Większą wagę przykładajcie do przedmiotów, które, które was interesują, które lubicie. Zresztą w podstawówce też, które lubicie i które może, mogą wam się później przydać. Na przykład jeśli, jeśli chcecie być, no nie wiem, lekarzem, no to patrzcie na biologię i na chemię, co nie? Mm, więc taka rada ode mnie, haha. Na, na, na właśnie, na, na, na całe życie.
A, no nic, jeszcze, jeszcze mam za mało, dopiero tysiąc osiemset. Dobra ludzie, to by był kolejny odcinek z Hide and Seeka, który jeśli się tobie i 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 tobie też podobał, nie zapomnij ocenić go klikając łapkę w górę, pisząc pozytywny komentarz pod tym filmem, a także subskrybując mój kanał dla jeszcze większej ilości Minecrafta, innych gier i jeszcze innych pieprzot. Tymczasem ja się żegnam, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!